O komisjach dotyczących orzekania o niepełnosprawności krążą żarty i legendy. Wiecie, że część z nich faktycznie okazała się prawdą? Zebrałam jakiś czas temu Wasze pytania na temat orzekania o niepełnosprawności i starania się o stopień niepełnosprawności i oto przychodzę z odpowiedziami i podpowiedziami, a między innymi będzie o tym, kto zasługuje na orzeczenie o niepełnosprawności, czy faktycznie na komisję trzeba ubrać się na patologię, no i czy to wstyd się ubiegać, skoro niczego nie widać. I ostatecznie, czy mam dla Was jakieś protipy, żeby dostać legitymację osoby niepełnosprawnej? Zapraszam do oglądania. Jakiś czas temu przyszedł do mnie całkiem ważny dokument. I gdyby ktoś pięć lat temu zapytał się mnie: Joanna, ty byś się cieszyła z legitymacji osoby niepełnosprawnej? No to pewnie domyślacie się, co bym mu odpowiedziała. No, ale życie nas zmienia. I oczywiście wolałabym dostać coś innego, na przykład chociażby paszport Polsatu albo list od Kita Haringtona, ale niestety, albo stety, przyszła legitymacja osoby niepełnosprawnej. Jak udało mi się ją zdobyć i czy obyło się bez problemów, skoro mam stwardnienie rozsiane? Zebrałam Wasze pytania. Odpowiadam, losujemy. Hmm? Czy trzeba mieć problemy z poruszaniem się? Problemy z poruszaniem się nie są konieczne do tego, żeby uzyskać stopień niepełnosprawności i w kolejnych pytaniach będę odpowiadała na to zdecydowanie szerzej. Ale nie, nie trzeba mieć problemów z narządem ruchu, żeby ubiegać się i otrzymać orzeczenie o stopniu niepełnosprawności lekkim, umiarkowanym albo znacznym. Kolejne pytanie, uwaga. Czy stopień niepełnosprawności należy się każdej osobie z automatu, bo na przykład ma stwardnienie rozsiane albo inną chorobę lub wiele chorób? To pytanie pojawiało się faktycznie bardzo często. Czy już sam fakt, że ma się S M albo inną poważną chorobę oznacza, że wystarczy złożyć podanie i od razu przyznają stopień? Ja przyznam, że na początku tak myślałam. Myślałam, że skoro mam stwardnienie rozsiane, to z automatu należy mi się orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. A jednak nie. W medycynie jest taka zasada, że nie leczy się diagnozy czy wyniku badania, ale pacjenta. I widocznie podobne założenie przyjęto w orzecznictwie, ponieważ ocenia się nie diagnozę, ale stan kliniczny pacjenta. Nie powiem, zaskoczyło mnie to, ponieważ kiedy po raz pierwszy złożyłam wniosek i czekałam na wynik, myślałam, że jest to tylko czysta formalność, ale został on odrzucony i zgodnie z oceną komisji napisano, że stwardnienie rozsiane nie wpływa znacząco na moje życie. Nie zgodziłam się z tym, wniosłam y, się o odwołanie do wojewódzkiej komisji, która podtrzymała tą decyzję. Jeżeli ktoś ma siłę, może dalej iść i dobiegać się swoich praw w sądzie. Ja stwierdziłam, że poczekam i za jakiś czas spróbuję ponownie. Jednak do meritum wracając, nie, sam fakt choroby nie uprawnia nas do tego, żeby uzyskać orzeczenie o niepełnosprawności. Sama idea przyznawania orzeczenia niezależnie od diagnozy jest być może uzasadniona. Ja jednak uważałam, że skoro komisja ma moją całą dokumentację medyczną, a lekarz prowadzący, który mnie zna, widział zasadność i uzupełnił mi wniosek o to, aby się o takie orzeczenie starać, no to powinno w jakiś sposób dać do zrozumienia komisji, że jednak to stwardnienie rozsiane jakoś wpływa na moje życie. Tak się jednak nie stało. Generalnie cała ta rozmowa z tym neurologiem podczas mojej pierwszej komisji była raczej nieprzyjemna, ale jest to ym, temat zdecydowanie na oddzielny film. Kolejne pytanie. Czy osoba, która choruje krótko, też może się ubiegać o orzeczenie? Ile u Ciebie minęło czasu? Tak jak mówiłam, długość trwania choroby nie ma tutaj żadnego znaczenia. W moim przypadku pierwszy wniosek złożyłam chyba około dwa i pół roku, trzy lata po usłyszeniu diagnozy i zajęło to faktycznie całkiem długo, ale o tym odpowiem w innym pytaniu, bo na to będzie inne pytanie. Odpowiadając tutaj, nie ma żadnego znaczenia, jak długo chorujemy. Możemy zgłosić się o przyznanie stopnia niepełnosprawności praktycznie nawet jeden dzień po diagnozie. Nie ma to żadnej różnicy, jeżeli tylko spełniamy wymagania formalne, mamy dokumentację medyczną. Więc jeżeli możecie uczyć się na moich błędach, to nie czekajcie z tą decyzją bardzo długo z różnych, czasami mało racjonalnych przyczyn. Kolejne pytanie. Uwaga. Czy mając orzeczenie o niepełnosprawności będę otrzymywać rentę, czy będę mogła pracować normalnie z orzeczeniem? To jest bardzo dobre pytanie, bo wiele osób myli orzeczenie dotyczące stopnia niepełnosprawności z ubieganiem się o zdolność albo niezdolność do pracy i o rentę. To są dwie zupełnie inne kwestie. Oczywiście w orzeczeniu o niepełnosprawności bierze się pod uwagę możliwość pracy i podjęcia pracy, pracy w swoim zawodzie, pracy zgodnej ze swoimi kwalifikacjami, ale samo orzeczenie o stopniu niepełnosprawności nie jest jednoznaczne i nie jest również ubieganiem się o rentę. Co więcej, składając wniosek, zaznaczamy, czy staramy się o orzeczenie do celów rentowych czy pozarentowych. Bardzo wiele, a nawet można powiedzieć większość osób z orzeczeniami o niepełnosprawności pracuje zawodowo. Inną sytuacją jest, kiedy jakby staramy się o przyznanie renty, ale tutaj nie, w tym filmie nie o tej sytuacji mówimy. Ja też nie mam z tym żadnych doświadczeń, bo po prostu o takie y, zaświadczenie i o rentę nigdy nie występowałam. Kolejne pytanie. Czy wypada mi się starać? Czy wstyd jest starać się, skoro nie widać niepełnosprawności? Jak się przełamać? To było chyba jedno z najczęściej zadawanych mi pytań i ja naprawdę rozumiem te obawy, bo mi samej zajęło chyba pół roku, już od kiedy podjęłam decyzję na temat tego, że chciałabym się starać o stopień niepełnosprawności, żeby poprosić moją panią neurolog z programu lekowego o wypełnienie mi dokumentów.
Woziłam je ze sobą chyba trzy razy na odbieranie leków i ani razu nie dałam jej tego dokumentu. Dopiero za którymś razem powiedziałam sobie: hej, masz stwardnienie rozsiane, to nie jest katar, nie udajesz. To, że nie widać, to, że subiektywnie czujesz się nawet bardzo dobrze, nie oznacza, że nie powinnaś ubiegać się o stopień niepełnosprawności. Bardzo pomaga odpowiedzenie sobie na pytanie, co mi to da i dlaczego właściwie ja to robię. Mam tylko niedowład jednej ręki, albo nie mam problemów z chodzeniem, ale bardzo pogorszył mi się wzrok. Czy to jest wystarczający powód, żeby ubiegać się o niepełnosprawność? Powiem Wam tak, nie potrzebujecie usprawiedliwienia, aby starać się o stopień niepełnosprawności. Wasze ciało funkcjonuje gorzej, jest, macie pewne ograniczenia, macie chorobę, więc tak, jak najbardziej nie potrzebujecie żadnych moralnych rozterek, czy wypada, czy nie wypada. Jeżeli lekarz, którego poprosicie o wypełnienie takiego dokumentu, który składacie razem z dokumentacją medyczną, powie Wam, że z takimi objawami to wstyd, no to faktycznie wtedy możecie się zastanowić, ale nad tym, czy przypadkiem nie należy zmienić lekarza. Legitymacja osoby niepełnosprawnej to nie jest żaden wstyd, to nie jest też żadne przypieczętowanie choroby, ani przyznanie się do choroby, chociaż też miałam takie myśli. Pozwala mi natomiast postarać się o różne formy wsparcia, co jak pewnie możecie ocenić po moim filmie, ile wydaję na opiekę medyczną, ma wymierne znaczenie. Kolejne pytanie. Jak się ubiegać, o czym warto pomyśleć? Nie jest to bardzo trudne zadanie formalne, trzeba wejść na stronę Waszego powiatowego oddziału do spraw orzekania o niepełnosprawności, pobrać niezbędne dokumenty, gdzie będzie do wypełnienia wniosek, będzie prośba o dołączenie badań, swojej dokumentacji medycznej oraz zaświadczenia od lekarza. I teraz trzeba to po prostu wydrukować, wypełnić i zanieść. I tutaj z mojego punktu widzenia, chociaż wiem też z Waszych wypowiedzi, że u innych osób może się to różnić, ale z mojego punktu widzenia kluczowe okazało się prawidłowe wypełnienie tego y, papierka, który daję do wypełnienia mojemu lekarzowi prowadzącemu. I tak, w teorii może wypisać to każdy lekarz. Jednak, tak jak mówię, z mojego doświadczenia wynika i w moim przypadku miało to bardzo duże znaczenie, co ten lekarz tam napisał. Dlatego drugi raz, kiedy już chciałam się ubiegać o stopień niepełnosprawności, poszłam do mojej lekarki prowadzącej nie program lekowy, ale tej, którą znam bardzo dobrze, która zna dobrze mnie i która po prostu wiedziała, co wpisać we wniosku. Dodatkowo w tym roku, ze względu na pandemię, nie było komisji, czyli te posiedzenia odbywały się bez udziału pacjenta, czyli beze mnie, więc wnioskuję, że w największym stopniu opierała się komisja na tym, co napisał lekarz prowadzący i jaka była moja dokumentacja medyczna. Dlatego, jeżeli mogę Wam dać jakąś radę, po pierwsze starannie pobierzcie i wypełnijcie wnioski, dobrze przygotujcie swoją dokumentację medyczną, gdzie zbierzecie wszystkie informacje o swoim zdrowiu, a po trzecie znajdźcie lekarza, który faktycznie rzetelnie wypełni Wam tą opinię lekarską, którą musicie dołączyć do wniosku.
Jest pytanie jeszcze? Ha, na sam koniec zostało w sumie. Czy nie wypada na komisji wyglądać za dobrze? Czy gdybym na przykład wyglądała w ten sposób, taka zmęczona i zmizernowana, to dostałabym to orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, czy też nie? Jak zaczęłam szukać informacji do pierwszej komisji, jak powinnam się przygotować, to na forach znalazłam mnóstwo informacji na temat tego, żeby nie umyć głowy, nie zrobić sobie makijażu, ubrać się w jakieś dresy, stare ubrania i w ogóle wyglądać raczej na zmęczoną i styraną życiem. Pomyślałam sobie, że to jest jakiś urban legend, że przecież no ludzie bez przesady, idę tam z konkretną chorobą, z dokumentacją medyczną, no co może pójść nie tak? A jednak okazało się, że jest w tym trochę prawdy i być może, wiadomo, że nie wszyscy, ale być może część lekarzy orzeczników trochę za bardzo bierze pod uwagę na to, że ktoś nie wygląda na osobę chorą, ponieważ ja tak usłyszałam na komisji, nie dosłownie, że nie wyglądam na osobę chorą, ale że chyba funkcjonuje w sumie całkiem nieźle, co chyba raczej trudno jest ocenić po krótkiej dziesięciominutowej nawet nie rozmowie i ocena tego, jak funkcjonuje i ocena zaawansowania mojej choroby na podstawie wyglądu jest troszeczkę nadużyciem. Tak serio to nie sądzę, żeby sam wygląd coś zmieniał i na pewno nie planuję iść na komisję, jeżeli jeszcze będę musiała kiedyś się tam udać ubrana jak ostatni żul, ale czy to działa? Tego nie miałam okazji sprawdzić, ponieważ moja druga komisja, tak jak mówiłam, odbyła się bez mojego udziału, więc nie miałam okazji ubrać się na tak zwaną biedę. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy mieliście takie doświadczenia w tym aspekcie z komisjami, czy faktycznie lepiej jest wyglądać źle i żałośnie i nie przyznawać się do tego, że w sumie to jakoś sobie radzimy. Napiszcie mi o tym w komentarzu i słuchajcie, pamiętajcie też, że ja w tym filmie mówię o moich doświadczeniach z ubieganiem się o stopień niepełnosprawności, a wiem, że ile ludzi, tyle komisji, tyle doświadczeń. Bardzo by było fajnie, gdybyście napisali chociaż pokrótce jakieś swoje doświadczenia albo rady. Napiszcie też miasto, bo to myślę ułatwi ludziom, którzy potem trafią na ten film, no zbieranie informacji do tego, jak się do tego najlepiej przygotować. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszy film i do zobaczenia na kolejnym.